Jakich utworów pan by odradzał następnym uczestnikom?
No, przede wszystkim odradzałbym Whitney Houston, Freda Mercura <laughs> i myślę, że można by też odradzać nie, Marię Carey na przykład, bo to też chyba, czy Grażynę Łobaszewską też bym odradzał, bo to trudno tam, raczej się nie zdarzy, żeby ktoś zrobił lepiej.
Czyli takie największe hiciory.
Znaczy najlepiej śpiewać, znaczy można próbować wszystkiego, bo każdy wzór jest dobry, jeżeli pasuje do ciebie, czyli umiejętne znajdywanie dla siebie stosownego repertuaru.
A kogo Janusz Panasewicz szuka w tym programie?
Ja szukam przede wszystkim osoby, która będzie taka, że nie będę o niej myślał tylko i wyłącznie, że o, fantastyczny muzyk, czy fantastyczny wokalistka, czy wokalista, tylko że jest fajnym człowiekiem. Będę szukał kogoś, kto będzie interesujący dla mnie jako postać, jako człowiek, bo idol, jakby sam znam, idol to nie jest tylko ten, który wychodzi i śpiewa piosenki, ale idol to może być też ktoś, kto nie całkiem nawet śpiewa, ale ma wszelkie cechy, które powodują, że ludzie się do niego garną i będę szukał, że ma osobowość przede wszystkim, więc będę szukał takiej osoby.